Konie ruszyły. Kto tam wyjdzie na prowadzenie? No wyszedł Majap. Majap na drugim miejscu Farhad. To jest czołówka, dość chyba ostre tempo. Ostatnia Dioriska, przedostatnia Szawla. W środku stawki Musaka. A tutaj 1400 metrów przed słupem podkręca tempo Majap. Na drugim miejscu Farhad. Te dwa konie, na trzecim Sagit. Dalej Musaka, troszkę się ta stawka rozciągnęła. Dioriska na razie jest ostatnia. A i za chwilę konie już będą w zakręcie. Majap wypracował sobie już przewagę. Goni go Farhad i goni go również Sagit. To jest czołówka. AM Szawla jest w tej chwili przedostatnia, ostatnia Dioriska. A Majap z pewną przewagą. To już jest pół zakrętu i on wyprowadzi na prostą. O, teraz ruszył za nim w pogoń Sagit. Idzie lekko. Tam także AM Szawla. Wyjście na prostą do celownika jeszcze jest ponad 500 metrów. Majap będzie uciekał. Finiszuje do niego tu bardzo dobrze Sagit. Majap, Sagit, jeszcze broni się tam cały czas Farhad przy kanacie i kapitalnie tutaj finiszuje środkiem toru AM Szawla. Ale ma przewagę Majap i ucieka. Do celownika jeszcze 250 metrów. Utrzymuje rytm galopu. Tam dobrze finiszuje Dioriska z dalszych pozycji. Majap nie przegra tego wyścigu. Druga będzie AM Szawla. Trzecie miejsce utrzymuje Sagit. To trzecie miejsce jest na razie niezagrożone. Czwarty będzie Farhad.